Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was, a raczej dobry wieczór, bo jest wieczór, dzisiaj zaczynam nagrywać od wieczora. Mamy pierwszego grudnia i mega się cieszę, bo ja uwielbiam grudzień, uwielbiam święta, uwielbiam nagrywać vlogmas, w ogóle lubię nagrywać. Co nie zmienia faktu, że muszę Wam się wytłumaczyć, bo ostatnio nie było mnie jakieś pół roku, jak nie dłużej. I powiem szczerze, że miałam bardzo dużo w sumie na głowie, jakby nie było, bo po pierwsze musiałam zaangażować się trochę bardziej w pracę. Po drugie miałam małe problemy zdrowotne i musiałam tak naprawdę na około dwa miesiące zrezygnować z siłowni. Dalej nie mogę zbytnio podnosić jakichś nie wiadomo jak dużych ciężarów, ale na siłownię wróciłam. Z tego względu, że po prostu miałam problemy z odcinkiem szyjnym kręgosłupa. Byłam z tym u neurologa, byłam z tym u lekarzy, miałam zalecone i masaże, i fizjoterapię, i tomografię głowy. Niestety na nie nie poszłam, bo <laughs> czeka się po prostu na terminy w Polsce mega długo. Co nie zmienia faktu, że nie pójdę. Na siłownię wróciłam, nie są to już stricte ciężary typu trójbój, jest to po prostu ćwiczenia, żeby podtrzymać swoje zdrowie dla sylwetki, dla samopoczucia. I przyznam się szczerze, że trochę się cieszę, bo nie mam takiej presji zawodów, nie mam takiej presji startów, nie mam presji tego, że jak jakieś podejście mi nie pójdzie, to że trening się zawali i tak dalej, bo jestem przed zawodami. Teraz przychodzę sobie na treningi na spokojnie. Ogólnie mega dobrze się już czuję właśnie wracając na ciężary, mimo że one są dziecinne, bo wyciskanie ostatnio, w sumie wczoraj bodajże miałam pięć na pięć i wycisnęłam czterdzieści kilogramów, to jest nic, co nie zmienia faktu, że jeszcze trzy tygodnie wcześniej nie mogłam nawet tych czterdziestu kilo wycisnąć, więc no są plusy, są minusy. E, więc musiałam sobie trochę podreperować zdrowie, musiałam e, troszeczkę odpocząć, uspokoić głowę i tak jak mówiłam, skupić się bardziej na pracy, więc dopiero teraz wracam, ale że jest grudzień i że zaczyna się czas vlogmasów, także dzisiaj wieczorem zaczynam nagrywać, tak jak mówiłam, pierwszego grudnia. E, I już mam pomarańcze w domu. Uwielbiam pomarańcze, ale staram się je właśnie kupować tylko w okresie jesienno-zimowym, bo właśnie one mają taką jakąś magię i w ogóle, nie wiem, Na święta będę je nakłuwać goździkami, co by ładnie w domu pachniało. A tymczasem ja się zbieram pomalutku, bo idziemy sobie z Pawłem na e, małą przejażdżkę rowerową, e, bo jesteśmy <laughs> przeziębieni, jak nie chorzy, ale po prostu w domu się nie da siedzieć, więc idę się zbierać i lecimy na rower. Tak jak mówiłam, perfekcyjną panią domu nie jestem, ale już pochowałam wszystkie jesienne ozdoby, kubki, koce, w sensie pościągałam. Będę je chować, tylko muszę kupić takie duże pudełko, o takie jak jest tutaj. A tutaj wyciągnęłam wszystkie świąteczne ozdoby, które będziemy sobie niedługo przeglądać. Wyprałam sobie kocyk, który będzie szedł na łóżko, więc, więc niedługo zaczynam przestrajać mieszkanie. Ogólnie wymieniłam choinkę. Ja nie przepadałam za taką choinką na pniu, ale że mam dosyć małe mieszkanie, to ta choinka na pniu jak najbardziej nam się sprawdzi. Co nie zmienia faktu, że i tak jak kiedyś gdzieś tam się wyprowadzimy do swojego już na swoje, o tak, to będę mieć taką naprawdę porządną choinkę. Chyba że ta mi się sprawdzi dobrze, to po prostu kupię większą. Ale chyba zdecydowanie już czas wymienić wycieraczkę na świąteczną i wynieść śmieci. Jest ciemno jak nie wiem i zapewne mnie nie widać. Powiem Wam szczerze, że e, śmieci, które wyrzucam teraz, to są tak naprawdę z około dwóch, może trzech dni i uzbierały mi się dwa worki. Okej, te worki są małe i cienkie i staram się po prostu mm, mniej do nich wyrzucać, żeby mi się nie podarły gdzieś po drodze. I jedzie samochód. Ale przyznam szczerze, że strasznie irytuje mnie fakt, że mm, wszystko, co mamy, jest w plastikach i to generuje tyle śmieci e, i tyle e, zanieczyszczamy środowiska, a nie da, nie potrafię z tym jakoś walczyć. A do czego zmierzam, że nie potrafię z tym walczyć? Po prostu nie mam takiego sklepu u siebie, żeby móc na przykład, nie wiem, mm, ryż kupować osobno, nie w tych foliowych workach i tak dalej, i tak dalej. Jest taki jeden sklep, który to oferuje, ale jest naprawdę daleko ode mnie i po prostu nie mam na to czasu, najnormalniej w świecie, żeby jeździć do tego sklepu co, cały czas i tak dalej, więc mega mnie to irytuje. Staram się jak najmniej kupować rzeczy właśnie w takich opakowaniach, ale no mimo wszystko naprawdę mega ciężko. Chociaż może jak się kiedyś przeprowadzę gdzieś bliżej tamtego sklepu, to Już zacznę właśnie kupować bez, bez tych foliowych, bez tego plastiku. Chociaż teraz to powiem szczerze, że nawet rzodkiewki sprzedają już takie bez tych szypułek i w plastikowych workach. To to jest totalne dno, albo kolby kukurydzy w, na plastikowych styropianowych taczka, e, tackach i w streczu. To jest dla mnie totalne dno i totalna porażka naszego społeczeństwa. Co? Nie, no dawaj tam na ten. Na prawo. E, nie, za sceną. I jestem kompletnie niewidoczna, w sensie w kamerce. Ale mam na sobie teraz czapkę i komin z wełny merino. I powiem szczerze, że na taki mróz jest naprawdę fantastyczna. E, tak. Może teraz nie będzie widać, bo wjechałam już z bulwaru w miasto. I czekajcie, o, widzę światło. Jedziemy za nim. O, tak to się prezentuje. Pyk, pyk. Jednak nie widać. W takim normalnym świetle to prezentuje się jak kominiarka, ale tak jak mówiłam, to jest komin, w sensie bufka i właśnie czapeczka. I naprawdę to jest odkrycie Pawła, tak de facto. I mnie tym zaraził, bo naprawdę mega grzeje i sprawdza się nie tylko właśnie na rowerach, ale czy jak jeździmy do lasu, czy na grzybki na przykład, do biegania, tak jak mówiłam wcześniej, jakieś...
Do biegania.
Myślę, że nawet fajnie by się sprawdziło, Jezu, aż się przylizałam. Myślę, że nawet fajnie by się sprawdziło na narty, jak ktoś lubi sporty zimowe, właśnie narty, snowboard i tak dalej, pod, pod kask, pod okulary. Szliśmy do domu, ja musiałam podłączyć kamerę, bo nie wiem, czy to się nagrało, zobaczę przy montażu, że mi się bateria rozładowała, jak zwykle e, Nie przygotowałam się, już miałam w tamtym roku nową baterię kupić i tego nie zrobiłam. Możecie w tle słyszeć czajnik, bo robię sobie herbatkę i ta herbatka jest z Lidla, ona jest e, wanilia z miodem i to jest moja ukochana herbata na jesień i na zimę, ale szczególnie na zimę. Do tego jeszcze czasami lubię sobie pokroić pomarańcze, wrzucić goździki i tak dalej, więc ja sobie robię herbatkę, żeby się zagrzać i będę robiła sobie kolację. A na kolację, na kolację dzisiaj robię spaghetti i to samo spaghetti, w sensie dwie porcje, bo jedną porcję będę zabierać jutro do pracy na śniadanie. E, lubię sobie gotować do pracy, czasami mi się nie chce, ale lubię jeść takie pyszne domowe jedzonko właśnie w pracy, jeszcze jak jest ciepłe, to już w ogóle. Cieplutka herbatka, jeszcze nie w świątecznym kubku, aczkolwiek zielony, więc już pomalutku, pomalutku grudniowy. E, świątecznych kubków jeszcze nie wyciągałam, bo myślę, że przed samym Mikołajem będę przestrajać mieszkanie, ale u mnie to, wiecie, wszystko się zmienia y, bardzo często i ze względu na pracę, ze względu na treningi i tak dalej, więc y, coś tam sobie planuję, ale y, liczę się z tym, że z planów czasami mi nic nie wychodzi. Dobra, robimy spaghetti, bo jestem mega głodna. Ok, jedzonko do pracy gotowe jest. To jest moje spaghetti z serkiem, oczywiście. Tutaj Paweł ro-, zrobił sobie makaron z pieczarkami i z kiełbaską. I czasami dodaję do tego jeszcze, e, co? E, twaróg. I na początku jak Paweł zrobił taki, taki makaron z kiełbasą z twarogiem, to było takie, no jak można połączyć kiełbasę i twaróg? A powiem, że to jest naprawdę bardzo smaczne. A ja tymczasem zabieram się już do jedzenia obiadku. Tu sobie jakiś tam filmik w tle leci. A raczej kolacji, piję herbatkę i trzeba będzie się, trzeba będzie się ogarniać i spać, bo jutro kolejny piękny dzień. Muszę podłączyć kamerę na noc, żeby się, e, ładnie naładowała i, e, zacząć kolejny tydzień, w sumie już grudniowy, i mega się z tego cieszę. Także mam nadzieję, że taki szybciutki vlog Wam się podobał. E, I zapraszam, widzimy się już jutro. Trzymajcie się i pa!